W czwartek osiemnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku w Liceum Ogólnokształcącym w Brzezinach odbyła się prelekcja poświęcona profilaktyce nowotworowej. Był to jeden z wielu elementów akcji informacyjnej prowadzonej przez uczennice L O, które biorą udział w trzeciej edycji ogólnopolskiego programu edukacyjnego Mam haka na raka. Prezentację omówiły Aleksandra Chuda,
Są one jednak dosyć niepokojące. W dwa tysiące szóstym roku na raka prostaty zachorowało siedem tysięcy sto pięćdziesiąt czterech mężczyzn.
Katarzyna Kobus
Nie dzieje, w osiemdziesięciu procentach odpowiada zbyt późna diagnoza.
i Małgorzata Kudlik.
Raki o podłożu dziedzicznym rozwijają się częściej nawet przed pięćdziesiątym piątym rokiem życia.
Gośćmi specjalnymi byli Leszek Fidisz, który przeżył raka jelita, i Barbara Fidisz-Ekiel, która przeżyła raka piersi. Pani Barbara jest obecnie wolontariuszem. Pomaga ludziom chorym uwierzyć, że mogą wyzdrowieć dzięki silnej woli walki i przeżycia, a także dzieli się swoją nowotworową przeszłością, aby zmotywować innych do badań profilaktycznych, dzięki którym można podjąć leczenie we wczesnej fazie i całkowicie wyeliminować raka z organizmu.
Kobieta, która y, y, ma diagnozę, to jest szok. To już wiem z własnego doświadczenia. Chora na raka, chory na raka. Koniec z nim, koniec z tym człowiekiem. A tymczasem y, okazuje się, że niekoniecznie y, tak musi być. Teraz ja już to wiem z perspektywy trzynastu lat, że, że można pokonać i dlatego chodzę do szpitala, żeby pokazać tym pacjentkom. Bo na początku jest tak, Boże, mam iść na operację. Czy ja w ogóle przeżyję? Nareszcie jestem po operacji, obudziłam się. Ale jak ja będę żyć? Jak ja będę żyć y, y, bez piersi i, i, i w ogóle jaka będzie jakość tego życia, czy mnie społeczeństwo nie odepchnie, najbliższe osoby, rodzina. Y, to jest dla kobiety bardzo ważne.
Na zakończenie klasy zmierzyły się z quizem, którego wyniki miały wpływ na ostateczny ranking klas zaangażowanych w akcję.
Kancerogeneza, apoptoza czy anaplazacja?
To drugie. To drugie.
Czyli które? A, B, C?
B.
B. Źle. Kancerogeneza. Pierwsze miejsce otrzymujecie to. Pierwsze miejsce to. Nie, ja się
I B T V kropka P L, internetowa brzezińska telewizja.